No i cześć wszystkim ponownie. O, tam sarenka ucieka. Nie wiem, czy będzie widać. Dzisiaj pójdę sobie na pole, które wczoraj przyhaczyłem po powrocie do domu. Zobaczę, jakie będą efekty. Też pole blisko drogi głównej, krajowej. Ale to zobaczymy. Pan dzwonek od roweru. Piękny sygnał. No i mam którąś część takiego czegoś tutaj. Już trzecia taki kawałek. To postanowiłem już nagrać. Nie wiem jak wy, ale ja lubię takie grudki przedzielać. I nie wiadomo, co się w niej znajduje w środku. O, jakiś ogryzek monetki wyszedł. Fening. Ach, kurde. Ogryzek dosłownie. No, ale jest monetka druga. Wyskoczyła. Kolejny ogryzek, jeden fening. Trochę lepiej widoczny awers, ale rewers to też kompletnie nic nie widać, tak więc nie będę mógł odróżnić chyba tych monet. Kolejny fenolek. W takim samym kiepskim stanie jak poprzednie. No i zmiana pola została przynajmniej dokonana. A to z tego względu, że za dużo gapiów tam jednak miałem. Ale parę fantów jeszcze znalazłem póki co. No tutaj taki pierwszy guziczek wyskoczył. Nawet w dosyć dobrym stanie, bo jeszcze oczko ma całe. Ale chyba nic nie ma na wierzchu, żadnych zdobień czy tam znaków. Nie mogłem się oprzeć przy poletku, taki ładny lasek bukowy. Wiadomo, fajnie się po nich chodzi, chociaż ziemia kwaśna. Ale coś takiego teraz wyszło. Jakaś zatyczka taka do lampy czy coś takiego. No już chodzę po tym lesie i nic nie wychodzi za bardzo. Tu dopiero pierwsza łuszczka wyskoczyła, myśliwska jakaś. Tu prawdopodobnie będzie druga.
Dobra, wracam na pole. Już jestem w drodze. No, gdzie ona jest? O, jest. Druga. A ta. A nade mną helikoptery jakieś lecą, chyba dwa. 10 fenoli. Pek. Jeden. Jest, leci. A to nasz. MiG. Mi coś tam. Pierwsza moneta, kurwa, w tym lesie. No tak krąży, szukają mnie? Jakieś amelinium chyba. Coś jakby po złotko. Tak mi się wydaje przynajmniej. No nie. Moneta. Heh. 50 groszy nasze. Dlatego tak mi dziwnie daje sygnał. Jeszcze skorodowana lekko. O, 50 groszy. Monetka wyskoczyła. To jest perelek chyba, widzę orzełka naszego. Rocznik 83 chyba. Tak. To 10 zł? 5 zł. Siedle tutaj znalazłem blisko mnie. I złotóweczka wpadła, <laughs> jak na plaży. No tak. Taki fancik. Współczesny. Coś większego. Jakaś kula? Co to kurwa jest? Ja pierdolę, <laughs> co to jest?